Emilia Dulnik, OK T V. Jesteśmy właśnie po premierze dwóch odcinków nowego sezonu Korony Królów Jagiellonowie, a u mojego boku trzecia żona <laughs> Karolina. Cześć.
Cześć, Karolina Porcari, zagrałam Elżbietę Granowską, czyli trzecią żonę Władysława Jagiełły, trzecią królową.
Trzecia królowa. Opowiedz mi, królowo, jak się wchodzi w taką rolę?
Słuchaj, jest to bardzo ciekawa, niesamowita przygoda, żeby się wbić w taki kostium, nosić koronę, chodzić po zamkach średniowiecznych, ym, ruszać się, chodzić, mówić zupełnie inaczej niż ym, w normalnym, współczesnym życiu. Także była to bardzo, bardzo miła, bardzo przyjemna przygoda, muszę powiedzieć. I też ta postać była dla mnie wyjątkowo przyjemna do zagrania, ponieważ było to jedyne małżeństwo z miłości, proszę Państwa. Jagiełło zagroził wszystkim możnym panom krakowskim i całemu dworowi, że porzuci swoją koronę, jeżeli nie pozwolą mu poślubić tej kobiety i nie pozwolą mu jej potem koronować.
Ach, ta miłość.
Ta miłość była naprawdę szalona i to było przyjemne do grania, bo dzięki temu ta postać miała bardzo dużo światła. Bardzo była wspierająca dla Jagiełły, nie była żoną, która została mu narzucona z powodów politycznych, tylko była rzeczywiście przez niego wybrana i ona też go bardzo wybrała. Właściwie to oni się kochali, gdzieś tak czuli do siebie um, bardzo dużo już z, z, zanim stali się małżeństwem.
Taka niesamowita historia sprzed sześciuset lat wśród tych wszystkich małżeństw, które były po prostu tworzone z rozsądku albo przez różne względy polityczne.
Tak, tak. I też ciekawa do zagrania, ponieważ była jedyną żoną, która naprawdę była dla niego partnerką. Raz, że właśnie z racji wieku, bo byli prawie równolatkami, była dosłownie kilka lat młodsza i z tego powodu również była niemile widziana, ponieważ dzisiaj, w dzisiejszych czasach, no to my czterdziestoletnie kobiety rodzimy dzieci, robimy karierę, podróżujemy, właściwie świat stoi przed nami otworem, a wtedy to były staruszki. <laughs> Jakby wtedy to, to życie już tak, tak, wcześniej się zaczynało, wszystko wcześniej się działo i w związku z tym w tym wieku już te kobiety właściwie były naprawdę takie sfatygowane, miały po czwór, czworo dzieci albo więcej. Więc ym, to było bardzo miłe do zagrania, że ona y, bardzo była dla niego y, ważna i bardzo też mu pomagała y, w polityce. Pomagała mu podejmować ważne decyzje, korespondowała z papieżem, y, była naprawdę taką partnerką z krwi i kości. Nie tylko kobietą, która zajmuje się dwórkami, tkaninami, sukniami, biżuterią i tak dalej, tylko naprawdę osobą, która y, współprowadzi y, wszystkie sprawy polityczne, polityczne w czasie, kiedy byli małżeństwem.
Mhm. No właśnie, jeżeli chodzi o ten rozłam kulturowy, ponieważ te <laughs> no, wieki temu rzeczywiście kobiety były w zupełnie innym miejscu. Jako aktorka, żeby przeklikać trochę do tej roli, też myślałaś sobie o tym w głowie, o tym całym zapleczu?
Tak, tak, absolutnie musiałam się mocno udokumentować wcześniej i też przerobić dużą lekcję historii, ponieważ jestem półwłoszką, nie chodziłam do polskich szkół, więc musiałam tutaj, przyznam się, <laughs> troszeczkę nadrobić i dużo poczytać na temat tego okresu i na temat w szczególności Jagiełły i um, tej dynastii i Elżbiety Granowskiej. I, i, ale było to miłe, że, mo, że akurat ta postać miała taki bardzo współczesny touch pod tym względem. A druga sprawa, która sprawia, że ona jest naprawdę gdzieś tam mi bliska i myślę, że bliska wielu, może być bliska wielu kobietom i widzom ogólnie, to jest temat macierzyństwa. Wtedy dzieci były wychowywane raczej przez osoby trzecie. Rzadkością było to, że rodzice wychowywali swoje dzieci, co dla nas jest normą. Zajmowało się, zajmowało się tym grono zupełnie innych osób w postaci niań, dwórek i tak dalej. A Granowska naprawdę o te dzieci dbała i to nie tylko o swoje, ale również o dzieci swojego, swojego byłego męża, który kiedy ona owdowiała, zostawił potomstwo.
No, rzeczywiście ciekawy przypadek i zachęcamy do zgłębienia tej postaci również pod kątem historycznym.